Cześć, moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Czego tylko nie widzi człowiek we śnie. Są sny spokojne i spokojne, przynoszące ze sobą relaks i spokój, ale czasami nasze sny są pełne takich wątków, że nawet zastanawiają się, co się śni i dlaczego. Do kategorii szalonych snów można przypisać wizję, w której śniło się o orgii. Marzyciele wyjaśnią, czego się spodziewać później, najważniejsze, nie zapomnij o szczegółach. Krótkie interpretacje. Jeśli nie chcesz tracić czasu na szukanie i rozszyfrowywanie znaczenia swoich podświadomych obrazów, skorzystaj z krótkich interpretacji. Wyjaśnią one w kilku słowach, co śni się o orgiach. Widzieć we śnie wielu ludzi uprawiających seks, niestabilność przed grzechami. Pijacka uczta, symbol bólu głowy w rzeczywistości. Sen o mężczyznach i kobietach po wspólnym stosunku, prześladują cię jakieś lęki. Uczestniczyć w orgii, marnujesz swój potencjał. Prowadzić bachanalia, masz tendencję do lekceważenia norm zachowania. Dotykać rękami czyichś genitaliów podczas orgii, początek wrogości wobec kogoś. Sen Millera. Gustav Miller, z racji swojego zawodu, nie był snobem, ale na stronach jego Dreambooka o wymarzonej orgii można znaleźć tylko kilka linijek. Tak więc, jeśli we śnie widzisz orgię z daleka, jakbyś obserwował szalonych w seksie ludzi, oznacza to, że musisz nauczyć się powstrzymywać od niegrzecznego i złego traktowania innych. A jeśli śniło ci się, że sam byłeś uczestnikiem tego masowego szaleństwa, to zadbaj o swoją reputację, ponieważ wizja oznacza spiski i plotki rozpowszechniane przez intrygantów na twój temat. Orgia seksualna jako symbol buntu i dezorganizacji. Orgie są różne, pomimo wspólnej istoty robienia czegoś grzesznego w obecności dużej liczby podglądaczy i uczestników. Najbardziej ekscytującą świadomością jest sen o orgii seksualnej. Dowiedzieć się, co śni taka wizja, można z dowolnego Dreambook. Ale nie fakt, że ich interpretacje będą się pokrywać. Na przykład Dreambook Denise Linn tak charakteryzuje marzenie o orgii seksualnej, której jesteś członkiem, ze wszystkich sił starasz się wyróżnić z tłumu, czasami uciekając się nawet do ekstremalnych środków łamania i lekceważenia ogólnie przyjętych norm etyki i moralności. A nowoczesny marzyciel, wraz z marzycielem Białego Maga, tak mówią, nie wyznaczyłeś sobie żadnych konkretnych zadań, więc na próżno poświęcasz swoje siły.
Obżarstwo i grzech nie tylko na próżno. Czy we śnie musiałeś obserwować, jak ktoś łapczywie pożerał tłuste kaloryczne jedzenie, pijąc alkohol i robił to bez miary? Interpretacja snu nie jest zbyt pocieszająca. W niedalekiej przyszłości jakiś nieznany, ale impertynencki subhik cię obrazi i zrobi to w dużym tłumie ludzi. We śnie sam jesz i pijesz bez miary. Wschodni tłumacz przewiduje, że będziesz miał przypływ energii, który przyniesie ci wiele kłopotów. Szczególnie należy się tego obawiać, jeśli we śnie byłeś dobry i zabawny. Mężczyzna z dzieckiem autor, Inga Archangielska Freud Sygment. Interpretacja snów. Wydawca, Peter, 2018 rok, 576 centów. ISBN 978-5-44 61 05 65-6, Miller Gustav Hindman. Księga snów Millera. 10 tysięcy interpretacji snów. Wydawca, Ripple Classic, 2013 rok. 640 centów ISBN 978-5-386 05 651-3.